Siema, z tej strony Arkadikuss, portal grasz24.pl. Witam was w kolejnej recenzji i zapewne się zdziwiliście, że widzicie mnie zamiast tak jak zwykle gameplay recenzowanego tytułu, ale pomyślałem, że recenzja takiej gry jak The Elder Scrolls Online zasługuje na coś specjalnego. Może nie wszyscy gracze czekali na tę grę z niecierpliwością, ale na pewno zdecydowana większość z nich o tym tytule słyszała, choćby za sprawą trailera, który obiegł internet z czterokrotną prędkością obiegu filmików z kotami. Ja na przykład czekałem na Skyrima tylko po to, żeby zobaczyć, jak twórcy sfailują. Powiem szczerze, no spodziewałem się wielkiej klęski tego tytułu, bo nie potrafiłem sobie wyobrazić takiego Skyrima w konwencji MMO. Taka koncepcja wykraczała poza granice mojego umysłu, ale tak się złożyło, że mnie kopnął zaszczyt recenzowania tego tytułu, więc teraz możemy sobie zadać pytanie, jak Bethesdzie udało się przenieść świat Tamriel na platformę MMO.
The storm is coming. The scent of war swirls in the air.
Pozwólcie, że oszczędzę wam czasu i nie będę wprowadzał was w historię serii Elder Scrolls, bo uważam, że jeśli ktoś po ten tytuł sięga, na pewno grał bądź po prostu wie, co to jest Skyrim, Oblivion czy Morrowind.
As the Imperial throne rises,
Więc od razu przejdźmy do Elder Scrolls Online.
the fate of all Tamriel rests on the strength of a common prisoner's soul.
Początki były ciężkie, gracze posiadający edycję imperialną mieli możliwość rozpoczęcia gry 5 dni przed oficjalnym startem. 5 dni, z których ostały się raptem 3, bo 2 odpadły na rzecz przerw technicznych.
Evil A long-banished foe stirs.
Tu 4 godziny, tam 6 godzin, tu znów godzinka, no i tak się uzbierało. Do tego wszechobecne lagi, mimo że graczy aż tak wielu nie było.
Those who would destroy Tamriel seek out ages for their dark plot.
Nie można mieć o to pretensji, to i tak był po prostu dobry gest od twórców dla graczy, którzy kupili pre-order, a oficjalny start był, tak jak wspomniałem, 4 kwietnia. Mimo wszystko nie wróżyło to optymistycznie. Po oficjalnym starcie zniknęły problemy z przerwami technicznymi i do tej pory widziałem tylko jedną na 2 godziny.
And so death's long arm reaches out.
Pozostała jeszcze kwestia lagów, które niestety póki co są wszechobecne i spowodowane jest to tym, że serwery dla Europy stoją sobie grzecznie w Stanach Zjednoczonych i czekają, aż na starym kontynencie powstanie baza serwerów dedykowana pod grę.
It is the 582nd year of the Second Era. The drums of war are sounding.
Powiedziałbym, że ktoś tu się obudził z ręką w nocniku, bo czasu na taką operację była cała masa.
This is where our journey begins.
Tak jest, niestety The Elder Scrolls Online w chwili pisania i nagrywania tej recenzji to jeden wielki lag. Co prawda może być to spowodowane tym, że początkowo lokacje są oblegane przez niskopoziomowe postaci, ale jednak gra się po prostu strasznie. Pozostaje nam jedynie czekać na to, że serwery zostaną przeniesione do Europy i póki co podśmiechiwać się z głupich tłumaczeń twórców. Do tego pierwsze parę dni odstraszały długością wczytywania się gry. Sam ekran wyboru postaci potrafił wczytywać się kilka ładnych minut. Graliście w Skyrima? To graliście również w The Elder Scrolls. Tak można by w kilku słowach opowiedzieć, jak wygląda tutaj rozgrywka. Tylko żebyście nie zrozumieli mnie źle, właśnie w tym tkwi moc tego tytułu. Pierwsze zadanie, które stawia nam The Elder Scrolls, to stworzenie postaci. Mamy tutaj kilkanaście różnych suwaków, masę fryzur do wyboru, takie duperelki jak możliwość dodania znamion i blizn, jakichś ozdobników. Słowem, można dłuższą chwilę nad tym posiedzieć, ale i tak wydaje mi się, że kustomizacja swojej postaci nie jest aż tak bardzo rozbudowana, na jaką wygląda. Na początku gra wrzuca nas na krótką lokację startową, która uczy nas mechaniki gry i wprowadzi nas w wątek główny. Później lądujemy na kontynencie, zależnie od wybranej rasy, i świat stoi przed nami otworem. Zwiedzania jest naprawdę wiele, pomijając to, że mamy ogromny świat do obejścia, śmiem powiedzieć, że sprawia wrażenie kilkukrotnie większego od tego w Skyrimie. Pozostają jeszcze lochy podzielone na trzy rodzaje, takie, które są instancją tylko dla pojedynczego gracza i innych tam nie zobaczymy, dostępne dla wszystkich, ale które można robić bez drużyny oraz najtrudniejsze z końcowym bossem, których bez zgranej drużyny przejść się nie da. Pozostaje jeszcze zbieranie Skyshardów, za które dostajemy skill pointy, a które rozsiane są po całej mapie, pomniejsi bossowie również rozsypani po całym świecie, a których trzeba szukać na własną rękę. Ukryte skrzynie pojawiające się tu i ówdzie na mapie, potem jeszcze skrzynie pełne skarbów, do których najpierw trzeba znaleźć mapę, by były dla nas dostępne. Do niemal każdego domu można wejść, każdą wysepkę zwiedzić, każde ruiny splądrować.
To oczywiście jeszcze nie wszystko. Przechadzając się po Tamriel, spotykamy poza graczami multum bohaterów niezależnych, którzy mają dla nas jeszcze masę dodatkowych questów. Dalej, zwiedzając nawet zwykłe lochy, trafiamy na dodatkowe questy. Tutaj nie ma zwykłych, takich prostych, banalnych stref tylko i wyłącznie dla grindu. Śmiałbym powiedzieć i nie byłoby to kłamstwo, że The Elder Scrolls Online to najbardziej zaludnione MMO, jeżeli chodzi o bohaterów niezależnych. A co jest najlepsze, to idealnie pasuje do wizji świata. Ogólnie jeżeli chodzi o questy, to schemat pozostaje taki sam, czyli idź w miejsce A, zabij potwory B, zdobądź przedmiot Z i wróć do mnie. Czasami gra pozwoli nam gdzieś tam poużywać jakichś specjalnych przedmiotów, tutaj kogoś uleczyć, tam odesłać udręczoną duszę. Czasami rzuci nam taki twardy orzech do zgryzienia w postaci ciężkiego wyboru, bo niektóre questy można kończyć na kilka różnych sposobów, ale ogólnie schemat jest ten sam. Teraz pozostaje pytanie, czy to źle? Nie, z dwóch powodów. Po pierwsze to RPG i w tym gatunku, choćby nie wiem jak w piękne słowa ubrane questy zawsze sprowadzają się do jednego. Idź w miejsce A i zrób czynność B, potem wróć do mnie. Zawsze. Po drugie, akurat w The Elder Scrolls Online każdy najmniejszy, nawet najbardziej banalny quest jest ubrany w całkiem zgrabną fabułę. I tutaj nie jest tak jak w innych MMO, że stoi sobie NPC jak kołek i no wiesz, bo wilcy zabiły moją rodzinę, więc idź tam na pagórek, zabij 30 i przynieś mi ich wątroby jako dowód, że to zrobiłeś. No właśnie, zwiedzając świat niechybnie trafimy na sytuację, w której będziemy musieli wyciągnąć miecz, pałkę, topór, sztylet albo pierdnąć ogniem. System walki jest mniej rozbudowany niż w Skyrimie, ale sprawia wrażenie bardziej wymagającego. Nie wygląda to tak jak w WoWie, gdzie maszujemy przyciski skrótu przez 2 minuty, a potem zbieramy drop. Nie zaznaczamy przeciwnika i skupiamy się tylko na nim. Nie ma tutaj targetowania jako takiego, chyba że sami wybierzemy sobie cel, co poza paroma przypadkami jest bezsensowne. Tutaj liczy się timing, umiejętność rozpoznania ataku i dostosowania się do używanej broni. Jeśli przeciwnik szykuje potężny atak, a my go zablokujemy prawym przyciskiem myszy, ogłuszy to delikwenta na 2-3 sekundy. Dzięki temu możemy śmiało sami wyprowadzić silny cios, który powali go na chwilę na ziemię. Jeśli zaś przeciwnik posługuje się magią i szykuje do rzucenia czaru, dobrze jest go trzasnąć w czerep tarczą, co przerwie cast. Czasem jednak lepiej jest po prostu uciec z pola rażenia, dwa razy naciskając klawisz kierunkowy, co skutkuje szybkim odturlaniem się z miejsca, o ile mamy odpowiednią ilość staminy oczywista. Walka jest wyzywająca i dająca niesamowitą satysfakcję, szczególnie gdy walczy się z większą grupą przeciwników naraz. Ogarnięcie wtedy tego, co się dzieje na ekranie, jest nie lada osiągnięciem.
Osobiście bardzo lubię walki z grupami składającymi się z maga, łucznika i wojownika. Unikanie strzał, blokowanie ciosów wojownika i omijanie czarów to mega adrenalina. Świetne jest też to, że gra pozwala na pewną dozę kreatywności. Dla przykładu moja postać ma umiejętność przyciągania łańcuchem przeciwnika. Gdy ja z małą drużyną mieliśmy do pokonania grupę minibossów, konkretnie 3 wilkołaki naraz, po kolejnej porażce wpadłem na pomysł. Wdrapałem się na pagórek, przy którym przeciwnicy mieli obóz i łańcuchem wciągnąłem na skalną półkę najsilniejszego z nich. Jego towarzysze, którymi zajęła się reszta grupy, nie mieli jak się tam dostać, a jeden na jeden nie stanowił już problemu. Pokonanie go w ten sposób poza achievementem i dropem dało również cholernie wielką satysfakcję. Wielki plus tej gry stanowi fakt, że z każdym bossem walczy się troszeczkę inaczej. Dla przykładu pierwszy taki większy boss, którego można spotkać w grze, a z którym walczy się solo, ma taki jeden mankament, że cholernie szybko się leczy. I powiem wam szczerze, no glebłem kilkanaście razy, zanim domyśliłem się prostej rzeczy, że gdy on jest mocno ranny, wypuszcza takie orby. Na początku nie zwracałem na to uwagi, ale gdy się okazało, że gdy niszczę te orby, one leczą mnie zamiast niego. Wtedy utuczenie stało się banalnie proste. Fajny sposób, coś oryginalnego. Albo inny ciężki przeciwnik, którego akurat już trzeba było pokonać w grupie, sam w sobie nie był jakoś wybitnie trudny, miał po prostu wielką wytrzymałość i miał jeden atak obszarowy, który zabijał po prostu jednym uderzeniem w polu rażenia. Wszystko absolutnie bez wyjątku. Tutaj trzeba było trochę pokombinować. Był moment, że dwoje z czworo leżało już na glebie z powodu tego ataku, w tym niestety ja. Już spodziewaliśmy się tego, że reszta polegnie i trzeba będzie gnać od początku dungeonu i od nowa prać poczwarę po pysku, bo gdy cała drużyna zdecyduje się zemrzeć, stan zdrowia przeciwnika wraca do pełnego. Dwójka, która stała na nogach, wpadła na prosty, a zarazem genialny plan. Jeden z nich odciągnął i zajął stwora na tyle daleko, by drugi mógł nas wskrzesić, co zajmuje trochę czasu. Gdy już staliśmy na nogach, znów w pełnym składzie dobiliśmy stwora. Tylko dlatego, że dwóch obcych graczy trochę pokombinowało, udało się bez powtórki. Może to zabrzmi śmiesznie, ale naprawdę pierwszym odruchem, który wtedy miałem, to było zaproszenie ich do znajomych, a te uczucie takiego spełnionego, epickiego zadania. Pierwszy raz coś takiego towarzyszyło mi w grze MMORPG. Zazwyczaj to jest takie, a dobra, wykonałem questa, wziąłem itemy i idę po drugiego, a tutaj taki byłem naprawdę zmęczony. I naprawdę czułem się jak taki Frodo, który wraca z Mordoru. I tutaj twórcom za takie odczucia wielki plus. Poza walką i eksploracją mamy też awansowanie postaci, które w większości jest identyczne z tym ze Skyrima. Różnica polega na tym, że exp zdobywamy głównie z zadań, książek i odkrywania nowych terenów. Teraz za podniesienie poziomu wiedzy np. w mieczach jednoręcznych wskaźnik XP nam nie rośnie, co nie znaczy, że się nie liczy. Teraz po prostu im częściej korzystamy z danego oręża bądź umiejętności, tym wyżej ona rośnie, a to pozwala nam ją rozwijać. Posiadanie 30 poziomu nie pozwoli nam na przykład rozwinąć walki kosturem, jeśli prawie wcale go nie używaliśmy.
Dość powiedzieć, że system rozwoju postaci jest łatwy do ogarnięcia, przejrzysty i przemyślany, a tak zwane skill pointy potrzebne do rozwoju umiejętności otrzymujemy nie tylko za awans, ale także niektóre questy czy za zebranie 3 skyshardów, gdzie na jednej mapie potrafi być ich nawet 16. Plusem jest też brak przypisania oręża do klasy. Nie ma ogólnie żadnego problemu z magiem używającym miecza i tarczy biegającego w ciężkiej zbroi płytowej, ani z wojownikiem walczącym w szatach maga od czasu do czasu używającego leczącego kostura. Wiadomo, że jeśli pójdziemy utartymi szlakami, będzie nam łatwiej ogarnąć postać, ale kto wie, czy eksperymentowanie z rozwojem nie przyniesie nam innych bonusów. Przyznam szczerze, że w PvP nie siedziałem zbyt długo, bo nie jest to mój ulubiony tryb, ale na potrzeby recenzji troszeczkę tam poszperałem i powiem wam szczerze, że bardzo kojarzy mi się z tym Guild Warsowym World vs. World, chociaż w moim odczuciu jest to troszeczkę bardziej takie dopracowane. Nie ogranicza się do zwykłej, prostej, sympatycznej wyżynki PvP. Można na przykład używać machin oblężniczych, oblegać dane punkty na mapie, bronić swoich punktów, wykonywać subquesty i robić masę, masę różnych innych rzeczy, tak więc powiem szczerze, można grać w PvP nie walcząc z innymi graczami. Jesteście ciekawi? Sprawdźcie to później. Tak jak mówiłem, siedziałem troszeczkę krótko w tym trybie, no ale kto wie, nie obiecuję, może w przyszłości powstanie specjalny materiał na ten temat, bo jest dość obszerny. Graficznie gra prezentuje się jak na MMO ślicznie. Z tytułami singleplayerowymi lub nawet strzelankami sieciowymi nie ma jej co prawda porównywać. Jak na MMORPG przebija ją chyba tylko Guild Wars 2, ale i to raczej tylko z powodu stylistyki. Należy pamiętać, że taki Guild Wars ma ograniczone serwery, po kilka na każdą instancję, a tutaj jesteśmy wszyscy wrzuceni do jednego worka, więc gdyby gra posiadała grafikę na poziomie takiego Crysisa 3, byłaby po prostu niegrywalna. Ale wracając do wrażeń estetycznych, jest miło, sympatycznie i zróżnicowanie. Zwiedzimy pustynię, łąki, lasy, tundry, jaskinie, jeziora, góry, rzeki, bagna. Wszystko do siebie pasuje, jest odpowiednio stonowane i tak opracowane, byśmy nie czuli przesytu daną stylistyką.
I appreciate your concern, my love.
Razi troszeczkę ubogość w designie NPC-ów.
Orders are orders. If either of us fails, this entire battle can be lost.
Zbyt często widzę tę samą mordę, ale z inną fryzurą, co trochę dziwi, biorąc pod uwagę rozbudowane możliwości kreacji nowego bohatera.
But have no fear. I'll make sure we never have to worry about Fang Chu again.
Czy twórcom nie chciało się tworzyć szerokiego wachlarza bohaterów niezależnych?
How? He's just a man, my love. I'll stick my sword in him a few times until he drops.
Czy też znów mieli na względzie możliwości techniczne komputerów potencjalnych graczy?
Then I'll stab him again. I'll be back in no time, carrying his red eye as a trophy.
Co także rzuca się w oczy, to statyczność świata. Okej, mamy zmianę dnia na noc, różne efekty pogodowe, fajną grę świateł, wszędzie chadzających sobie NPC-ów, czy różne żyjątka jak węże, jelenie, ptaki, ryby, szczury, pająki, kraby i tak dalej. Ale taka na przykład flora jest sztywna, jakby była z betonu. Tak samo trochę przy tym wszystkim razi fakt, że nie ma w grze ragdollu, ale tutaj mam nadzieję, że wszystko zostanie poprawione przy którymś z patchy, bo przecież zaraz po odpaleniu gry z ekranu razi nas logo Havok. A w grze nie widziałem póki co nawet śladu czegoś, co można by było nazwać zaawansowaną fizyką. O dźwięku można powiedzieć tylko tyle, że jest.
Powiem szczerze, nie jest to zbyt obfite. Chętnie bym usłyszał na przykład eksplorując jakąś jaskinię, gdzieś tam wodę kapiącą z oddali, albo przechodząc przez lasy skrzek ptaka i tak dalej. Podstawowe dźwięki mamy. Wiadomo, że jeżeli przechodzimy obok wody, to słyszymy jej szum, ale brakuje jakoś tak życia w tych dźwiękach. Podobnie ma się sprawa z odgłosami walki. Tutaj nasz bohater gdzieś stęknie, jęknie, nie wiem, zaskrzeczy, ale tak naprawdę nic, co by zasługiwało na większą uwagę, tak? Troszeczkę brakuje mi potężniejszej muzyki. Cholera, marzyło mi się, że w walce, już nie mówię, że z każdym mobem, tak? Ale z jakimś większym bossem, że przygrywałaby muzyka na miarę tej ze Skyrima, kiedy walczyło się ze smokami. A tutaj, no niestety, w większości cisza. A szkoda, bo na przykład główny motyw gry jest też cholernie epicki. Może nie tak dobry jak oczywiście Dovahkiin Dim, tak? Ale mimo wszystko cieszy uszy. Chociaż należy wspomnieć, że mamy tutaj wciąż bardów, którzy mają troszeczkę większy repertuar niż w takim Skyrimie i również wykonują świetną robotę, tak więc tym trochę gra rehabilituje brak muzyki jako takiej. Pozostaje nam jeszcze kwestia gry aktorskiej i tutaj The Elder Scrolls jest oczywiście na najwyższym poziomie, tak jak reszta gier z tej serii. Nie wiem, zawsze mi się cholernie podobała gra aktorska w tej serii. Oczywiście aktorzy robią różne gwary, różne akcenty. Osobiście moim faworytem jest gwara Khajiitów. W tym momencie chciałbym wam opowiedzieć o elementach z gry, które ciężko było skategoryzować w poprzednich kategoriach, a mimo wszystko wpadły mi w oko. Pierwszą rzeczą jest system aukcyjny. Nie ma globalnego domu aukcyjnego. Swoje przedmioty poza handlarzami możemy wystawiać tylko i wyłącznie na listach gildii lub ewentualnie spamować czat ogólny. Wymusza to na nas poniekąd szukania na siłę jakiejś większej gildii tylko po to, by móc handlować tym, co znaleźliśmy. Sytuację ratuje fakt, że naraz możemy być aż w 5 gildiach, ale niesmak pozostaje. Taki pomysł bardziej pasowałby mi w Guild Wars niż w grze takiej jak Elder Scrolls Online. Wkurza też fakt, że nie można dokładnie przeszukiwać listy przedmiotów sprzedawanych przez innych członków gildii. Brak tu konkretnej wyszukiwarki, więc jeśli chcemy sprawdzić cenę np. magicznego miecza, musimy przekopać się przez tysiące innych przedmiotów wystawionych przez towarzyszy. Druga rzecz, cholerne spamboty. Już pierwszego dnia po premierze The Elder Scrolls można było na czacie zobaczyć wpisy od osób takich jak reklamy w stylu power leveling albo 500 milionów złotych za 3,50 wejdź na moją stronę www. Ja wiem, że jest to zmora MMO, ale mimo wszystko pozostaje taki niesmak, że jednak twórcy nie dopilnowali, chociaż chętnie po prostu wykastrowałbym osobę, która stworzyła takiego, nie wiem, spambota albo nawet osoby, które tego korzystają. Gincie w męczarniach. A niestety w The Elder Scrolls takie spamowanie weszło na wyższy poziom. Tutaj już nie jest tylko zasranie tego czatu tymi wiadomościami, ale również wpadną do was privy.
A poza tym potrafią zaspamować wam skrzynkę mailową wbudowaną w grę. Fajnie. Miłe są też dodatki do rozgrywki w postaci poszukiwania skarbów czy skyshardów. Do tych pierwszych musimy znaleźć mapę, którą cholernie rzadko dropią przeciwnicy, a i sama mapa ma formę szkicu i sami musimy poznać miejsce, jakie przedstawia i znaleźć skarb. Szukanie skyshardów jest podobne do tego z szukaniem skill pointów w Guild Wars 2, z tym, że te są poukrywane w miejscach wcale nie rzucających się w oczy. Przydaje się tu dziennik achievementów z dokładną listą wszystkich skyshardów, ale i tak nie jest on aż tak dokładny. W obu przypadkach polecam wam szukać tych elementów na własną rękę. Satysfakcja gwarantowana. Korzystanie z map dostępnych w sieci zabija frajdę z eksploracji. Póki co graczy denerwują różne glitche, a to postać gdzieś utknie, a to zniknie NPC, od którego zależy zakończenie questa, a to nie możemy użyć portalu przenoszącego nas do innego wymiaru, bo gra postanowiła nie dać nam takiej opcji. Są to drobne wpadki, które drażnią, ale zwykły relog pomaga. Jeśli o rasy i klasy chodzi, ras mamy 9, wszystkie znane ze świata Tamriel. Każda z ras podlega pod jedną z trzech frakcji: Daggerfall Covenant dla Bretonów, Redguardów i Orków, Ebonheart Pact dla Nordów, Mrocznych Elfów i Argonian oraz Aldmeri Dominion dla Wysokich Elfów, Drzewnych czy też raczej Leśnych Elfów i Khajiitów. Każda z ras może wybrać klasę Smoczego Rycerza, Templariusza, Maga oraz Nocnego Ostrza, który w szybkim przełożeniu jest po prostu łotrzykiem. Każda rasa ma kilka własnych umiejętności rasowych. Przypominam jednak, że przypisanie do klasy nie jest aż tak zobowiązujące jak w innych grach. The Elder Scrolls jest grą wybitną, niemal w każdym calu. Daje masę frajdy, starcza na długo, wprowadza świeżość do gatunku. Dynamiczna walka, poukrywane znajdźki, żywy świat, świetnie poprowadzone fabularnie questy, crafting, PvP, wszystko jest na wysokim poziomie. Problemem są sprawy techniczne, które, tutaj wierzę w twórców, zostaną poprawione w ciągu kilku najbliższych tygodni. Ważne, aby wyeliminować lagi, poprawić fizykę, pozbyć się spambotów, usprawnić system aukcyjny. Niewiele, ale jeśli to naprawią, a nie popsują czegoś po drodze, czeka nas MMO, które wbije się w rynek niczym World of Warcraft. Jeśli spędziłeś, drogi graczu, dziesiątki bądź setki godzin w Skyrimie, Elder Scrolls Online pochłonie cię na drugie tyle. Czekałem na porażkę tej gry, a wpadłem w jej szpony i póki co nie myślę nawet, żeby się z niej wyrywać. Tylko ten cholerny abonament. Za egzemplarz gry do recenzji dziękujemy firmie Cenega Poland. Przy okazji zapraszam wszystkich do gildii w grze, wystarczy, że napiszecie do mnie na priv, a dostaniecie zaproszenie. Tworzymy polskie community w Elder Scrolls Online. Na koniec taka jedna sprawa, nurtuje mnie jedno pytanie. Otóż przed pisaniem i składaniem tej recenzji sprawdziłem kilka innych, po prostu, żeby zobaczyć, czy może o czymś nie zapomniałem powiedzieć i tak dalej. Zdarza się. I często na innych portalach widziałem stwierdzenie, że od Skyrim Online, jak ja to nazywam, to taka gra jak każda inna, niczym się nie wyróżnia, od kolejne MMO na rynku. Ja tak się zastanawiam, Czego do jasnej cholery ty wymagasz, recenzencie drogi? Jak i co ma zawierać taka gra, żeby miała coś nowego, żeby nie była sztampową grą MMO? Oczywiście w świecie fantasy, bo jak dla mnie The Elder Scrolls Online to jedno z najoryginalniejszych MMO ostatnich lat. Świetny system walki, nowe systemy rozwoju, eksploracja świata na całkowicie innym poziomie niż przywykliśmy do tego. Do tego każdy, najmniejszy nawet quest jest świetnie opisany fabularnie. Ta gra żyje, mamy nową formę interakcji z innymi graczami, a ty mi powiesz, recenzencie, za dychę, że jest to gra jak każda inna, nic nowego nie wnosi. Więc zadam to pytanie troszeczkę inaczej. Ta gra, The Elder Scrolls Online, to taki Skyrim Online. Skyrim, który ogólnie oceny dostawał nie niższe niż 9 na 10. Więc pytam cię, drogi recenzencie, w takim razie bądź konsekwentny i powiedz mi, co nowego na rynek wniósł Skyrim? Być może wy, drodzy widzowie, powiecie mi, o co im chodzi, bo ja ich za cholerę nie rozumiem. Piszcie w komentarzach pod spodem albo na naszej stronie grasz24.pl, o co im chodzi. Możecie również pisać swoje opinie na temat The Elder Scrolls Online. Być może już graliście i chcielibyście podzielić się swoją opinią. Ja póki co się z wami żegnam, tak więc do usłyszenia następnym razem.